Witajcie, z tej strony Michael, zapraszam Was na kolejny odcinek z kariery w F1 24. W dzisiejszym odcinku Grand Prix Włoch na torze Monza i zapraszam Was na moje najszybsze okrążenie w kwalifikacjach. Czas, który udało się uzyskać, starczył na drugie miejsce. Max Verstappen okazał się być szybszy i to zdecydowanie szybszy, bo o prawie pół sekundy, gdzie na tym torze nigdy aż takich dużych różnic nie ma.
It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session. Max Verstappen put in a fantastic lap yesterday, and he'll start from pole position.
Max po prostu zdominował te kwalifikacje i to on wystartuje z pole position, a my razem z nim z pierwszego rzędu.
And Oscar Piastri completes the front row. Looking down the rest of the grid, we have Sainz, Leclerc, Norris, Albon, Fernando Alonso, Russell, Perez, Bottas, Stroll, Hamilton, Tsunoda, Sargent, Ocon, Hulkenberg, Magnussen, Gasly, Zhou, and Daniel Ricciardo fills the last spot on the grid. That's it then, it's time to go racing as we head down trackside for today's race. And alongside me today, a man who I'm always
Już tutaj patrzymy, jaka strategia będzie najbardziej odpowiednia na ten wyścig.
Speed's key here today, so we're going to need a low downforce setup, which of course means that DRS won't be as effective, but hopefully we're going to be so quick we won't even need it.
No myślę, że te medy hardy powinny styknąć. Nie będziemy tutaj nic zmieniać. I przechodzimy już do startu. Jeszcze przed momentem sobie zmieniliśmy kąt nachylenia przedniego skrzydła na 0, aby zmniejszyć opór powietrza. Zgasły czerwone światła, zdecydowanie lepszy start od Maxa Verstappena. Obejmujemy prowadzenie, ale jeszcze lepiej ruszył Charles Leclerc, który do jedynki. On wyjeżdża na prowadzenie, ale teraz w tej szykanie udało nam się przejechać dobrze. I to jednak my prowadzimy. Leclerc drugi, Norris na trzecim, Max spada na czwarte miejsce. No fatalny start Holendra.
Wygląda na to, że będzie nas atakował Leclerc i tak się właśnie dzieje. Ale chyba sobie poradzimy z nim w szykanie Ascariego. Tak się właśnie stało. Utrzymujemy prowadzenie. Druga próba Leclerca, tym razem już na drugim okrążeniu.
DRS now enabled. DRS enabled.
No i jeszcze musimy uważać na Norrisa, ale Norris chyba jakoś nie jest bardzo skłonny do ataku teraz. Leclerc tam delikatnie zblokował prawy przód, ale co on teraz zrobił? No uderzył w nas po prostu.
Green flag.
Prawie nas obróciło. Na szczęście tak to się stało, że zablokowaliśmy całą stawkę i nikt nas nie wyprzedził więcej. Teraz Leclerc strasznie wolno, jakby nam oddawał tą pozycję. Tak, miał bardzo mało prędkości, aż dziwnie. Jeszcze Norris go teraz wyprzedził. No, śmiesznie się to potoczyło. Lando się teraz do nas zbliżył, no i my uciekliśmy Leclercowi. Traci ponad sekundę do Lando, a więc nie ma dostępu do DRS-u na ten moment Monakijczyk. Teraz Lando nas wyprzedza. My spróbujemy odzyskać to w parabolice. No i jednak się jeszcze przed nami utrzymuje, ale na prostej start meta będziemy mieli DRS, także powinniśmy naszego partnera zespołu bez żadnych problemów połknąć.
At the moment, the car behind is lapping faster than us by around a second a lap.
Lando teraz wykręcił najszybsze okrążenie wyścigu. I to było bardzo blisko jakiegoś kontaktu. Na szczęście do niczego nie doszło. Wracamy na prowadzenie. No i chyba Leclerc wróci w DRS za nami, bo troszkę straciliśmy czasu na tej walce.
No i Lando nas wyprzedził przed szykaną Ascariego. Ale to nie powinien być problem, bo jesteśmy tuż, tuż za nim i za chwilę będziemy mieli DRS, także kolejna próba odzyskania prowadzenia będzie. Wydaje mi się, że często tak będzie po prostu, że będziemy się tak mijać co chwilę. No teraz trochę źle przejechałem tą parabolikę. Lando odskoczył i Leclerc jest bardzo blisko. Jeszcze musimy na Charlesa tutaj uważać. Otwarty DRS, no daje naprawdę <laughs> niesamowitą prędkość.
Okay, clear.
Bo i teraz małe problemy podczas tego hamowania. Delikatnie zblokowałem koła, tak na dwa razy musiałem hamować. No i ten manewr miał się udać, no niestety no nie wyszło. Aczkolwiek dużo tam nie brakowało. No nasze tempo nie zachwyca. Lando i Charles są od nas szybsi.
Caution, caution.
Właśnie nas teraz Leclerc wyprzedza.
Someone's come off ahead of you. There's a yellow flag ahead.
Oj, Charles tutaj ryzykuje, atakuje Lando do pierwszego zakrętu. Lando blokuje koła. Już tutaj ciasno dochodzi do kontaktu między mną a Norrisem, między Norrisem a Leclerciem i teraz mną jeszcze rzuciło. Użyję tej powtórki. No gdzieś tu będę chciał to wrócić do tego, ale <laughs> nie w taki sposób, żeby mieć uszkodzone przednie skrzydło. No tutaj jest też to... No tym razem się udało. No było tutaj sporo zamieszania w tej szykanie teraz. Leclerc obejmuje prowadzenie w tym wyścigu. Lando spada na miejsce drugie, my jesteśmy na trzecim. Za naszymi plecami Carlos Sainz i Max Verstappen.
Watch out for understeer in the wake of the car ahead. Try to get past as quickly as you can. Push, push.
No, mam problemy w tej parabolice, nie mam tutaj zbytnio tempa. I wyprzedza nas już teraz Carlos Sainz. No, chyba będziemy musieli zjechać jakoś szybciej do alei serwisowej. No, coś wykombinować, bo na razie no to zaczynamy tracić pozycję po prostu. Teraz jeszcze przed Sainzem wybroniłem na szczęście.
We're approaching the pit window now, and you're going to be on hards next time.
Jeszcze wróciłem na trzecią lokatę. Teraz troszkę trawa zahaczona. No takie coś raczej nie jest mile widziane.
Okay, be aware, the grip levels are going to start falling away soon.
Zjedziemy teraz do tej alei serwisowej. Tymczasem przed nami Lando atakował Leclerca do paraboliki.
Right, let's have you in at the end of this lap, please.
Leclerc się obronił. No dobra, meldujemy się w alei serwisowej. No trzeba coś wykombinować, bo tempo nie było zbyt dobre. A tak to może teraz się uda zrobić jakieś małe podcięcie i być może wrócić nawet na prowadzenie.
Okay, let's go now. Come on. That was a fantastic stop, faster than we were expecting. The McLaren driver's stopping now.
No i wyjeżdża Charles Leclerc z alei serwisowej. Jesteśmy bardzo blisko. Oj, no troszkę zblokowałem koła znowu, tym razem tylne. Troszkę mną rzuciło, tak bokiem wjechaliśmy w tą jedynkę. Doszło do małego kontaktu z Leclerciem. Byliśmy bardzo blisko jakiegoś ataku.
ERS is low, ERS is low.
Może teraz spróbujemy, bo też jesteśmy blisko.
Consider changing mode on your MFD or lift a little With gentle braking into corners to recharge it.
Nie no, tu jednak odpuszczę, troszkę zabrakło. Chociaż jakbym użył baterii, to myślę, że mógłbym zaatakować, ale poczekamy. Będziemy mieli przecież DRS, przy pomocy którego bez problemu powinniśmy Charlesa połknąć. No i też nie będziemy tracić zbyt wiele czasu tym sposobem. A może nawet i zyskamy troszkę więcej takim podciąganiem się. No Charles już tutaj ładuje baterię, bo miga mu tylna lampka. No i wyprzedzamy go tutaj bardzo zawsze boty odpuszczają na wejściu w szykanę Ascariego, jak jadą po wewnętrznej.
Lando's in the pits. Lando in the pits.
A ja nie odpuszczam i przesadzam momentami i kończy się powtórkami, jak widać. No ale nic, wracamy przed Leclerca i chyba będziemy na wirtualnym prowadzeniu. No już za moment przekroczymy linię mety, która rozpocznie kolejne okrążenie i zobaczymy, jak wyjadą kolejni rywale z alei serwisowej, gdzie oni się będą znajdować. No i wyjedziemy przed nimi z dobrą <laughs> przewagą. Tymczasem no, Leclerc już miał na nas chrapkę, ale jednak no, zabrakło mu tam miejsca i prędkości na atak. Także sytuacja wygląda tak, że prowadzimy, za nami Leclerc, później Verstappen, Alonso i na piątym miejscu Carlos Sainz.
Okay, we lost the position. Try to keep focus.
Będzie kontra do paraboliki. No i tak równo z niej chyba wyjedziemy i kto będzie miał DRS? Na szczęście mamy DRS.
Okay, unlucky, mate. That wasn't quite what we needed, but let's not worry about it.
Przez moment się obawiałem, że nie mamy, ale na szczęście jest i wyprzedzamy znowu Charlesa.
Get your head down and chin up. There's a long way to go.
No tutaj jest niesamowita tasowanka z przodu.
Okay, so we're leading our teammate by 1.9 seconds.
Cały czas się tasujemy zmiany tych pozycji. Tak zawsze wyglądają wyścigi Formuły 3 na Monzy. W takich grupach pociągi DRS. I w grach F1 też to podobnie wygląda.
Teraz dwójka kierowców Ferrari napiera na nas. Jest atak Leclerca, my to jeszcze odbijemy, obronimy się późniejszym hamowaniem. Zmieściliśmy się w tej szykanie. Chociaż dosyć szeroko nas tam wypluło, ale utrzymaliśmy się. Norris tam próbował coś z Sainzem zrobić, ale Carlos też się na miejscu swoim utrzymał. No kierowcy Ferrari zdecydowanie jakiś tryb natarcia są w gazie. Mają bardzo dobre tempo. Teraz myślałem o ataku na Leclerca, a tymczasem wyprzedza nas jeszcze Carlos Sainz. No naprawdę szybkie są Ferrari w tym momencie wyścigu. Tutaj znowu będzie ciekawie w zakręcie numer 1. Przecież teraz jak... No jeszcze Norris się tutaj wciska. Co tu się dzieje? Oj, znowu zblokowałem troszkę. <laughs> Co tu się dzieje? Jakie tu jest ciasno, ścisk, wszystko. Jeszcze się teraz musiałem rozwalić ze Sainzem. Ja pierdziu, co tu się dzieje? Naprawdę, no niesamowite. Norris sobie uwalił przednie skrzydło. My teraz jesteśmy na miejscu trzecim czy czwartym. No za chwilę się dowiemy, czy uda nam się wygrać pojedynek z Sainzem. Teraz mamy lepszą prędkość od Lando, jeszcze przed niego wjedziemy. Leclerc też nie ma jakiejś zabójczej prędkości. Jest atak, a jak Daniel Ricciardo, oj. Znowu zblokowane koła tylne. No oddam Leclercowi tą pozycję, bo to było poza torem. Tu go przepuszczę. Tam ściąłem po prostu ten zakręt, blokując te koła. No musiałbym zmienić troszkę balans hamulców, chyba bardziej na przód, ale nie no, często się to nie działo, po prostu była taka <laughs> sytuacja, gdzie trudniej było się zachować na tym hamowaniu. No i jesteśmy na prowadzeniu. Znowu. Lando za nami, a więc na razie na dublet się układa. Ale na pewno kierowcy Ferrari nie odpuszczą.
Yeah, really good job on hitting that target, mate. Nice work. Still a long way to go, though.
No znowu próbował Leclerc, ale zabrakło mu troszkę. Tymczasem Norris chyba zaczyna bardziej odczuwać skutki tego uszkodzonego przedniego skrzydła. No tam mu cała prawa lotka odleciała, bo no teraz już go Fernando Alonso przed momentem atakował. Jeszcze dwa okrążenia do końca tego wyścigu. Czy Leclerc ma teraz DRS? Bo on w sumie troszkę daleko był za nami, ale chyba ma, nie no ma ewidentnie, bo się zbliża do nas szybko. Ale tam Carlos, żeby mu się nie wmieszał w walkę. Znaczy dla nas byłoby to dobrze, ale no dla Ferrari nie za bardzo.
Teraz Alonso z Verstappenem się tasują o piąte miejsce, na czym korzystamy, ta nasza pierwsza czwórka. I takie dwie grupy nam się zrobiły w sumie. Tutaj jedzie ilu kierowców? 8, 9. Później cała reszta jakieś z 5 sekund może za nami, albo więcej.
Okay, final lap. Let's go. Final lap.
Jesteśmy już na ostatnim okrążeniu i to są jedne z ostatnich ataków i szans dla kierowców Ferrari. Obroniliśmy się przed Leclerciem, z czego korzysta Sainz jeszcze, bo Sainz będzie miał lepsze wyjście z tej szykany. To jest jego ostatnia szansa. Ale tu odpuści. No teraz już są za daleko, a więc nie mają szans nas wyprzedzić. Musimy popełnić jakiś błąd w parabolice. Także za chwilę się przekonamy. Wydaje mi się, że już to dowieziemy. No nie mają szans tutaj. Chociaż zbliża się szybko, ale no nie starczy. Na pewno mu nie starczy. A więc wjeżdżamy na linię mety i wygrywamy Grand Prix Włoch na torze Monza. Za nami dwójka kierowców Ferrari. Lando był czwarty.
We're back, baby. Let's go get 'em.
And an award-winning day for Oscar Piastri as he takes the checkered flag and wins.
Well, another race victory today. You could clearly see they're driving out there with very little pressure. They know they have the performance. They know they've got the car under them as well. And this has done no harm, of course, for their championship chances.
Our winning drivers are on their way to the podium right now. It's been a fantastic race for McLaren, that's for sure. And no doubt they'll be celebrating tonight. And with that, we wrap up another weekend of motorsport action.
No i wyniki tego wyścigu.
But with more races lined up, be sure to join us when we come back with more Formula One.
Oscar Piastri wygrywa, drugi Carlos Sainz, trzeci Charles Leclerc, czwarty Lando Norris z dodatkowym punktem za najszybsze okrążenie, które od następnego sezonu nie będzie już obowiązywał. Za Lando Fernando Alonso, Max Verstappen, Lance Stroll, Sergio Perez i później dwójka kierowców Mercedesa. No solidne punkty dla Astona Martina w ogóle w ten weekend. Teraz przechodzimy do klasyfikacji kierowców. No i tutaj wracamy na prowadzenie w mistrzostwach, z tym, że mamy remis z Maxem Verstappenem, bo oboje mamy po 260 punktów i tylko 8 mniej od nas ma Lando Norris, to jest naprawdę ciasno. Później Leclerc, który traci 49, to też nie jest przecież duża strata, a więc no, <laughs> sezon naprawdę ciekawy. Teraz zobaczymy konstruktorkę. Tutaj oczywiście jako McLaren bezpieczna i duża przewaga. Na drugim miejscu już mamy Ferrari przed Red Bullem, później Mercedes, Aston i tak dalej, i tak dalej. W tym odcinku to byłoby wszystko. Jeżeli się spodobało, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do zasubskrybowania kanału. Zapraszam również do opisu. Dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się i cześć!